Siema, tu Zbychu. Od razu przed tym odcinkiem chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę. Jeżeli chcesz się pojawić na tej liście, musisz koniecznie zostawić subskrypcję i dzwonka. Dzięki i zapraszam do oglądania.
Were those gonna lift me up this time? You were the only one who
Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I can't.
Siema, z tej strony Zbychu. W dzisiejszym odcinku chciałem wam zaprezentować kozak cheata o nazwie Nivea B2. Szczególnie chciałem wam pokazać jedną kozak opcję, którą jest, sorry. Będzie ona w Exploits i to jest tego teleport. Można sobie tutaj zbindować. Znaczy ja mam na G, sobie mogę wyłączać i włączać. I patrzcie, po prostu tam gdzie tego damy swój kursor, tak jakby ten celowniczek, będziemy mieli taki kwadracik, jak możecie zauważyć, niebieski. Jak klikniemy prawym, to patrzcie, co się stanie. Widzicie to? To jest kozak, nie? Możecie sobie tak teleportować. Na przykład macie low HP, co tutaj pod bunny hopuję. Macie low HP i chcecie szybko uciekać, to patrzcie, hop, i jesteście na spawnie. Bez żadnego wysiłku, nie możecie zginąć chyba z tym. Chyba nie wiem jak, <laughs> chyba że tutaj miałby jakieś lepsze cheaty. Chwila, gdzieś tutaj był spawn, tutaj chyba jest, nie, nie, chwila. Się zgubiłem trochę. Dobra, w tamtą stronę był spawn. Widzicie, sobie teraz mogę tak przeteleportować i jestem na spawnie. Bardzo kozak opcja, możemy tego używać pod PvP. Znaczy ja bym tego najczęściej używał, chyba jakbym grał na tym cheacie cały czas, to bym tego używał. Więc polecam, polecam. Możemy sobie to wyłączyć i pokażę wam jeszcze tam jakieś tam tego opcje. Mamy tutaj, ogólnie to GUI jest kozak, nie? Takiego jeszcze nie widziałem. Zazwyczaj było takie coś z zakładki po prostu, a to jest takie innowacyjne, nie? Tutaj wam wszystko szybko opowiem. To jest bunny hop, anti-knock, long hop, takie, że możemy sobie skakać tego na Skywarsach na przykład tak siup i siup, tak możecie sobie poskakiwać cały czas. No slowdown, że możecie sobie jeść normalnie i biec i was nie zatrzyma. Sprint, że musicie trzymać przycisku. Fly to chyba każdy wie, o co chodzi. <clears throat> Tutaj możecie sobie tak podlecieć. Tutaj auto tall, że na przykład jak zaczniecie łapką rozwalać piasek, to weźmie wam item, którym się powinno to rozwalać. Na przykład ja nie mam tego łopaty, więc wybrało mi mieczyk. Spoko opcja. Scaffold też, każdy wie, o co chodzi. Możecie sobie tak i klocki wam stawia po prostu pod wami. Używane często na Bedwarsach. Combat, co to jest Killaura, wiecie chyba każdy, o co chodzi, bije tutaj każdego, nie? To ja sobie nawet podejdę, o i widzicie. Możecie sobie ustalić, że nasza tak z gardą będzie wam biło. Możecie sobie na bunny hopie też to tego pobić.
To tu jeszcze jest. Mam tutaj masę opcji, które możemy sobie wybrać. Antibota, na przykład na high playerze nie będzie wam biło tego bota, który się pojawia za wami. Na przykład ja tu bija, tam bot jest i możecie dostać za to bana. Critical, że on tak podskakuje lekko. Auto armor, to że zakłada wam seta. Jak jakiegoś na przykład na Skywarsach będzie w skrzynce set, to go weźmiecie i go założy wam od razu. To tu jeszcze jest render. Podświetla skrzynki, ale tutaj nie ma skrzynek, więc nie podświetla. Name tagi, to wiecie, o co chodzi chyba. Tutaj macie ogólnie, pokazuję wam niki i tak dalej, co posiada typek. Full bright, czyli gamma. Click GUI to jest ogólnie to, co teraz wam pokazałem. Znaczy teraz co wam tutaj pokazuję. Tracer to są takie linijki. Możecie sobie na te kolory tu zmienić, kozak. Search, nie wiem, o co tu chodzi. No i SCP to takie, wiesz, wokół graczy, wiecie, takie wokół graczy. No. SP, dobra, włączę. Speed mine, że po prostu szybciej kopiecie. Widzicie, możecie tak szybciej kopać. Fast play, że tak szybko klocki stawiacie, możecie, widzicie teraz? Tak szybko stawiacie, patrzcie różnicę, tak się stawia. Normalnie tak się normalnie stawia, wtedy się tak stawiało. Więc tak, co to jeszcze mamy? Freaka, że możecie sobie tutaj latać, tak, zobaczyć, co jest pod spawnem na przykład. Sneak, że będzie wam cały czas na shifcie chodziło, tak? Chwila. Fake, o jest. Macie. Tak, że po prostu chodzi wam na tym. Tak naciśniecie E i chcecie sobie zmienić seta, to nie puści wam tego. Kozak opcja. Nuker to, że niszczy po prostu wam bloki tego wokół was, że tak stone, no bo zależy, co wybierzecie, nie? Kozak opcja, kozak. Timer, że po prostu was no chyba przyspiesza tutaj, nie? Patrzcie. Widzicie? <laughs> No ja, ale to kozak, ale to by wnerwiało typów na 100%, nie? Patrzcie. Mogę sobie tak tego, szybko przebiec całego spawna, na co podlecę, tu. Zabrał mi na trochę, a patrzcie, jak szybko koksy się je, o Jezu, kozak. Kozak opcja. Blink to jest takie, to jest taki trochę fake lag. Możecie sobie zobaczyć, patrzcie, zbinduję sobie na przykład, a ona B jest, patrzcie. Tu, dostajemy niby laga, odbiegam sobie. I na przykład jestem oto obok tego typa, pojawiam się za nim i mogę sobie go hitnąć i już tam nas nie ma, nie? Też kozak, kozak opcja. No rotate, tutaj chyba już nic nie trzeba. No więc tak. Więc jeżeli filmik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz suba i komentarz. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać w komentarzach Zbigniew Cheater. Dzięki, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.